Więc zastanawiam się, czy mógłbym to w jakiś sposób spróbować zablokować. Oj, zagapiłem się, super. Wow! O kurde, no tego się nie spodziewałem. Zobaczcie, jak mi koło wpadło. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Scrap Mechanic. No i słuchajcie, nagrywałem przed chwilą odcinek, ale zapomniałem sobie mikrofon włączyć, więc już wam powiem, co do tej pory mi się <laughs> udało zrobić. Eee, zdarzyło mi się to, słuchajcie, drugi raz, żebym sobie nie włączył mikrofonu, kurde. Eee, ale zrobiłem, słuchajcie, tak, polatałem trochę, znalazłem... Wow, co się stało? Wywaliło mnie coś. E, w każdym razie polatałem trochę i nazbierałem jeszcze kilka tych daszków, więc zrobiliśmy sobie dookoła taki daszek. E, wiecie co? Ja zapalę światełko może? Pięknie. E, więc zrobiliśmy sobie taki daszek dookoła, później zrobiłem taką ramę i wstawiłem okna. To jest, są szyby. No i pomiędzy zrobiliśmy sobie e, metalem to uzupełniłem i wydaje mi się, że daszek wygląda całkiem nieźle. Tutaj sobie przyczepimy światełka. No i zrobiłem mechanizm, słuchajcie, i wstawiłem okna. Tutaj troszeczkę musiałem ten mechanizm obniżyć, żeby do tego autka pasował. Jak widzicie, zbiera metal i, i przerabia. Co prawda zasłoniłem to okno, ale słuchajcie, tym się nie przejmuję. Wygląda to całkiem nieźle. Ciężaróweczka wjeżdża idealnie cała pod to, więc jest super. No i tutaj się przerabia, wpada to do tej skrzyneczki. W poprzednim odcineczku mówiłem też o zbieraniu kwiatów, słuchajcie, i to sobie testowałem już tutaj w tym miejscu. Zrobiłem mechanizm, wstawiłem skrzynkę i, i pompkę. Niestety, no, kwiatuszków nie zbiera taka pompka, takich dzikich kwiatów nie zbiera. Dopiero pewnie będziemy mieli możliwość zbierania tego, jak, jak będą nasiona. I to prawdopodobnie i tak tylko te posiane kwiaty będziemy mogli zbierać, a, a, a takich kwiatków zwykłych pewnie zbierać nigdy nie będziemy mogli. Trochę szkoda, no ale z drugiej strony, no trudno się mówi. Eee, mam, słuchajcie, mnóstwo rurek. A to dlatego, że chcę bramę wybudować. Chcę bramę wybudować i zastanawiam się, jak ją zrobić. Eee, generalnie piston się na ile wysuwa? Taki na maksa ulepszony. Na piętnaście się wysuwa ten piston. Więc weźmy sobie tutaj piętnaście krateczek. Dobra. W takim razie tutaj damy sobie to i tutaj sobie damy to. I to będzie nasza brama. Ja nie wiem, jaka, ile ja tutaj mam szerokości. Sprawdzimy sobie to. szesnaście, nie? Więc teoretycznie... No na pewno będziemy musieli, słuchajcie, to na dwóch pistonkach ogarnąć. Na jednym niestety tego nie damy rady ogarnąć. O nie! Brakło mi jednego komponentu. Idę znaleźć.
Nie jestem, słuchajcie, pewny, jak to będzie działać i chyba musimy obniżyć ten pistonek o, o jedną krateczkę. No i teraz, kurde, zastanawiam się, czy to w ogóle zadziała. Bo ja bym chciał to z rurek zrobić, ale obawiam się, że te, że może się pochylać ta brama i nie będę miał jak zrobić, jak usztywnić tego. W żaden sposób nie będę mógł tego usztywnić raczej. Eee, no ale spróbujemy, no w sumie czemu byśmy mieli nie spróbować, nie? Tak, takie mam wrażenie. Eee, a w sumie nie, może to tak być. Może to tak być, bo one się będą łączyć ze sobą. Eee, Okej, więc teraz, wiecie co, może po drugiej stronie wybuduję podobny mechanizm i spróbujemy sobie, tylko nie wziąłem sobie przycisku jak zwykle. Jak zwykle nie wziąłem sobie przycisku, ale no to nie szkodzi, ogarnę ten przycisk szybciutko. E, w każdym razie zobaczymy sobie, jak to działa, czy to się wysuwa, czy odpowiednia jest odległość i tak dalej. Eee, a później zaczniemy sobie budować resztę bramy. A jednak wziąłem przycisk, także spoko. Dobra, na razie przycisk damy tutaj. Nie wiem, czy to będę zabudowywał. Wydaje mi się, że raczej tego zabudowywać nie będę, aczkolwiek no zobaczcie, że tutaj jest teraz problem, bo nie mamy tego połączonego ze sobą. I jak ja to mogę zrobić, żeby to połączyć ze sobą? Dobra, teraz to mamy podłączone. Tutaj przedłużyłem, słuchajcie, ten murek troszeczkę niżej i wsadziłem beton też troszeczkę niżej, więc e, teoretycznie powinniśmy dać radę tutaj to usunąć. Tutaj to usunąć. Tutaj zostawię. Sprawdźmy teraz, czy to jest dalej podłączone. Dalej to jest podłączone. Eee, usuńmy to. I nadal to jest podłączone. Dobra, super. Mamy tutaj takie ukryte to połączenie. E, możemy sobie tak podłączyć ten przycisk i do tego, i do tego. I wydaje mi się, że na czternaście. A wiecie co? Może najpierw damy trzynaście. Jak się okaże, że trzynaście było git, to troszeczkę się wkurzę, bo mogłem nie, nie ulepszać tego do końca. Ale sprawdźmy. E, przyspieszmy to też, kurde. E, nadal jest, w sensie e, nierówno jest to nadal, ale nie szkodzi, to obniżymy sobie. Ale i tak musimy dać chyba piętnaście w takim razie. No, na maksa muszą być, to wtedy będzie się to fajnie wysuwać. I wygląda na to, że nie jakby nie opadły te, te, te bramy. Nie opadły ani, ani to, ani to nie opadło, więc wydaje mi się, że to nie będzie aż takie ciężkie, żeby, żeby, żeby miało to znaczenie. Ale zresztą zobaczymy, jak dokończymy bramę. Wydaje mi się, że to obniżę. No i pięknie. No i pięknie, słuchajcie, to będzie nasza brama. Chociaż czekajcie, bo tutaj się wysuwa to tak. I tutaj się to też wysuwa tak. Hmm, czy ja powinienem tutaj dodać krateczkę? Chyba powinienem tutaj dodać krateczkę, aczkolwiek nie chcę dodawać krateczki, no bo będę miał wtedy to...
Trochę szeroko, nie? Przecież wiecie co? Wydaje mi się, że to nie powinno przeszkadzać, bo przecież co tu się ma stać z tym? Chyba nic się nie stanie. Nawet jeśli roboty by w to uderzały, to i tak pistona nie zniszczą w tym miejscu, musiałyby uderzać tutaj w to miejsce. Więc e, myślę, że tutaj żadnego zagrożenia nie ma. E, na spód chyba będziemy musieli sobie powsadzać takie rurki po prostu. No i tak będzie musiało wystarczyć, słuchajcie, no bo dalej jak niżej damy, to tutaj już będzie zahaczać, a na to tutaj po tej stronie nie chcę niżej dawać, no bo wtedy będzie krzywo. Wydaje mi się, że tak jak jest, e, będzie ok. No i teraz się zastanawiam, ile ja mam tego, mam mało tych trójników. Mało trójników mam. Dobra, słuchajcie, dokraftowałem sobie troszeczkę tych trójniczków. Wydaje mi się, że to wystarczy. I teraz myślę, że możemy sobie zrobić tak. Chociaż teraz jak sobie myślę, to wydaje mi się, że tych trójników braknie mi, bo będę je prawdopodobnie potrzebował jeszcze kawałek wyżej. Ale to zaraz do tego dojdziemy, zobaczymy. Dobra, słuchajcie, mam te czwórniczki dokraftowane. Więc możemy sobie je tutaj powsadzać. I tu wymyśliłem, słuchajcie, że damy płaską, prostą rurkę krótką i zakończymy sobie kolankiem. Zrobimy jakby taki... Ja wiem, jak to nazwać, kurde. No takie sobie zrobimy, o, nie wiem, jak to się, jak to, jak to można nazwać. W każdym razie tak sobie to zrobimy. Wydaje mi się, że to całkiem spoko może wyglądać, aczkolwiek jak teraz patrzę, znowu e, nie zauważyłem, że braknie mi krótkich e, rureczek. No i super, będę musiał znowu wracać do bazy. Ja pierdzielę, no kurde, dlaczego nie zwróciłem uwagi na to wcześniej? Ja pierdziu. Dobra, ale wiecie co, przynajmniej jasno się zrobi. E, nie będę musiał przy sztucznym świetle pracować tutaj, budować bramy. E, jeszcze tutaj się zastanawiam, słuchajcie, bo miałem problem, żeby tym samochodem wyjechać e, stamtąd, bo ten samochód jest troszeczkę duży. Aczkolwiek teraz jak tak myślę, kurde, no będę przerabiał ten samochód, może będzie troszeczkę mniejszy, kto wie. E, więc może na razie to zostawię, tak? E, a później się pomyśli po prostu, jakby to można było jeszcze przerobić. No to jest troszeczkę lipa, że nie mogę, wiecie, wszystkiego jakby na sto procent skończyć. No bo później w trakcie, wiecie, testowania wychodzi, wychodzą jakieś te, jakieś problemy i trzeba zawsze jakieś e, przeróbki wprowadzić. E, no więc no, niestety tak to będzie wyglądać. No ale jak myślę, że, że, że to nie jest chyba problem jakiś duży, żeby w ten sposób to miało, żeby to w ten sposób... Chociaż wiecie co? Kurde, jak to przerwać? Nie mogę tego przerwać. Ja pierdziu, ja zapomniałem, słuchajcie. Ale ja mam tutaj przecież z mojej starej przyczepy Gdzie to jest? Tu jest. O, zobaczcie, widzicie? Ja mam tutaj ze z mojej starej przyczepy to. Moglibyśmy zrobić tak. Będę to musiał kiedyś, słuchajcie, porozbierać całe i, nie wiem, pochować do skrzynek. W sumie teraz dużo rurek zużyłem, więc prawdopodobnie gdzieś tam miejsce w skrzynce na rurki mi się zrobiło, więc będę mógł to sobie schować prawdopodobnie za niedługo. No ale szkoda, szkoda, że wykraftowałem te płaskie rurki i proste rurki, bo bez sensu, skoro je miałem. Zapomniałem sobie, a przed chwilą przecież tam byłem też sprawdzać, czy nie mam przypadkiem tam czwórniczków. No ale trudno. Oj, tu jest problem, słuchajcie, to mi się nie podoba, bo jest idealna szpara, słuchajcie, tutaj między garażem a mostem na koło. I to jest straszny problem, bo jak mi koło wpadnie, to ani skręcić, ani wyjechać, nic, nie? I to jest problem troszeczkę. Więc zastanawiam się, czy mógłbym to w jakiś sposób spróbować zablokować. Oj, zagapiłem się, super. Wow! O kurde, no tego się nie spodziewałem. Zobaczcie, jak mi koło wpadło. <laughs> Ciekawe, czy mógłbym z tego coś zrobić. Nie, nie ma szans, żebym stąd wyjechał. No to akurat, powiem wam szczerze, nie, nie spodziewałem się czegoś takiego, że, a że akurat tutaj mi koło wpadnie między to. No ale no, w sumie mogliśmy się tego spodziewać. Mogliśmy się tego spodziewać, no ale trudno. Czekajcie, czy ja wziąłem wystarczającą ilość tych rurek? Mam dwadzieścia cztery rurki. Hmm, wydaje mi się, że dobra ilość. Dobra ilość to jest. Na pewno. Dobra ilość. Na pewno wydaje mi się, że jeszcze mi zostanie, bo tutaj miałem chyba sześć jakby na jedną stronę tu, sześć na jedną stronę tu, no i sześć do góry tu i sześć do góry tu, czyli idealnie dwadzieścia cztery rurki, ale tu już kilka miałem wsadzonych, więc pewnie ze trzy cztery rurki mi zostaną. Eee, pyk, pyryk, pyk, pyk, pyryk, pyk. I kolanka. Nie tak. Dziwne, słuchajcie, bo brama nie daje cienia. Widzicie? Rurki nie dają cienia. W ogóle nie ma też mojego cienia, ani nie ma też cienia z tego. Ciekawe to jest. Dlaczego nie ma cienia? Czy ja mam wyłączone cienie, czy co? I miało się jasno zrobić i się jasno nie zrobiło. Ale kurde, wiecie co? Wiecie co? Całkiem nieźle ta brama wygląda. Otwiera się bardzo szybko. Ale czekajcie, bo jedna jest chyba szybsza od drugiej. No właśnie. Dobra, no i pięknie. No i akurat teraz dopiero się jasno zrobiło. Szczerze mówiąc, myślałem, że, e, że szybciej mi się jasno zrobi. E, no ale przewidziałem, że będę stał i czekał, aż się będzie kraftować, a jednak nie musiałem stać i czekać, aż się będzie kraftować, więc e, jakoś to może szybciej po prostu poszło. E, zastanawiam się, słuchajcie, bo dałoby się to, słuchajcie, przerobić jeszcze. E, jakbyśmy zrobili...
W ten sposób. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa i trzy. E, na środku będzie troszeczkę dziura, ale możemy tu zmniejszyć o jeden i tu o jeden. Dzięki czemu, słuchajcie, nie będzie nam piston wystawał. Tak jest, on jest na styk z murem. Tutaj mamy na środku taką przerwę niestety, ale wydaje mi się, że to nie jest wcale takie złe. Fajnie, że brama nie opada, że równo się wysuwają te pistonki. Super, bardzo mi się to podoba. Gdyby to było cięższe, to na pewno byłby tu problem, ale że nie jest, to całkiem okej. Chyba będę musiał zrobić też przycisk po drugiej stronie, aczkolwiek wiecie co? Może nawet nie potrzebuję. Chciałbym jeszcze tylko coś sprawdzić. Całkiem, całkiem spoko to wygląda moim zdaniem ta brama. Zastanawiam się, czy nie powinna wystawać nad mur, ale wiecie co? Łatwiej będzie usunąć tu po prostu jedną kratkę w razie czego. I może to zrobię, słuchajcie. Ten mur i tak, kurde, wydaje mi się, że troszeczkę jest za duży. Przecież yy, w sumie żaden robot mi przez ten mur yy, nie przeskoczy, nie? O, teraz wygląda to znacznie lepiej, mi się wydaje. Dobra, ale co chciałem sprawdzić, słuchajcie? Chciałem sprawdzić, czy dam radę przebić się samochodem przez tą bramę. No to jest w sumie dość istotne. Rurki, rurki nie są zbyt mocne i... I te pistonki też na pewno nie są zbyt mocne, więc... O, nie. Nie przebiłem się. Nie przebiłem się, czyli brama jest pancerna, słuchajcie. Brama jest pancerna. Wow, o, o. Kłopoty. Oj, oj, oj. Dobra, przeskoczymy na drugą stronę, weźmy samochód. No i super, dobra, brama się naprawiła. Ehm, zastanawiam się, czy w ogóle chcę robić e, przycisk po drugiej stronie. Ale chyba warto by było zrobić przycisk po drugiej stronie, aczkolwiek nie mam przycisku. Mam bramkę logiczną tutaj, ale nie mam przycisku i zrobię sobie to po prostu poza odcineczkiem, podłączę sobie to. E, to, to, to myślę, że to nie jest e, nic ważnego, żeby, żeby pokazywać to na odcinku. Szkoda, słuchajcie, trochę, że nie włączyłem sobie mikrofonu. Aczkolwiek, czy tutaj coś ciekawego się wydarzyło? No, budowałem tylko, no możecie sobie wyobrazić, jak ja to budowałem. Żadnej filozofii tutaj nie było. Po prostu tu jest cały staczek szkła, tu jest cały staczek szkła, tu jest cały staczek szkła i tutaj też jest cały staczek szkła. Po prostu wziąłem od rogu, przeciągnąłem ile mogłem maksymalnie, no i to jest dwieście pięćdziesiąt sześć bloczków szkła. Taki idealny kwadrat się zrobił. I takie cztery zrobiłem, pomiędzy wsadziłem ten. No i tutaj światełka jeszcze muszę dorobić. No, pięknie się nam wszystko przerobiło. E, fajnie, bo nie będę musiał tych skrzynek wynosić e, i, i będę mógł sobie to opróżniać tutaj. E, w bazie mojej nie będę w ogóle refinery bota potrzebował w takim razie, tak mi się wydaje. No bo przecież stąd sobie będę mógł metal brać, żaden to jest problem, mi się wydaje. Chociaż z drugiej strony częściej stoję w bazie, więc No warto by było mieć też refinery bota w bazie. Bo, bo jakbym tutaj przyjeżdżał, wtedy tutaj bym musiał stać A F K przez jakiś czas, żeby właśnie mi się to przerobiło. A tak to w bazie zazwyczaj jestem, więc po prostu by mi się to automatycznie przerabiało gdzieś tam w bazie. Aczkolwiek myślałem, zastanawiałem się sporo nad powiększeniem troszeczkę tutaj magazynu i posegregowanie, żebym to posegregował sobie jeszcze bardziej, bo zobaczcie, ile tutaj mi się miejsca zrobiło, jak tego refinery bota i skrzynki nie ma, nie? Tutaj mógłbym spokojnie ze trzy skrzynie wsadzić, a co za tym idzie, mielibyśmy z, z dwanaście skrzynek dodatkowych. No chyba że jeszcze uzupełnilibyśmy tą linię, to jeszcze więcej. I zobaczcie, w ogóle ja tutaj mam dziurę. Dziura w warsztacie i nie mam tyle metalu, żeby, metalu, żeby to uzupełnić, bo mam osiem metalu, a potrzebuję dziewięć metalu. Więc mamy dziurę. I tutaj mam dziurę z betonu, no tak, bo przecież tutaj była przecież rura wcześniej podłączona od mostu, nie od mostu, tylko od, od bramy. No ale dobra, słuchajcie, no wiecie co zrobiłem? Zrobiłem w sumie bardzo, bardzo dużo, jakby nie patrzeć, no bo odcineczek, znaczy bramę miałem budować gdzieś tam między odcinkami albo, albo, albo po prostu z czymś ją z, zmieszać, pomieszać odcinek jakby. No ale że, że, że nie nagrałem dźwięku, to, to, to postanowiłem, że troszeczkę wam poopowiadam, jak to tam wyglądało i wybudujemy sobie bramę. I myślę, że nawet spoko, taki awaryjny plan wyszedł. Ehm, także ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!